Dzisiaj sprawdzimy Twoje plany na przyszłość, albo czy wszystko spełni się, albo wszystko Twoje plany, które Ty sobie tam wymyśliłaś, zadziałają, będą tak, jak Ty chcesz. Zobaczymy, w jakich Ty jesteś energiach i czy ten rozkład jest dla Ciebie. Zobaczymy Ciebie, w jakich Ty jesteś energiach. Możliwo też mogą patrzeć mężczyzny też, bo tutaj akurat wypada mężczyzna. Jeżeli patrzeć na kobietę, no to też. Wygląda tak. Ten rozkład będzie i dla mężczyzny, i dla kobiety. Mężczyzna, który jest pewny siebie, bardzo charakterny, bardzo przystojny, lubi siebie, lubi spełniać swoje marzenia. On rozumie, że dziewczyny jego lubią. Bardzo podoba się on. Umie bardzo ładnie rozmawiać, zachęcać do rozmowy pozytywnej. Taki, ale bardzo rodzinny też. On lubi jakoś tak być w gronie rodzinie. O tak jakoś. Jeżeli to jest rozkład dla mężczyzny, jeżeli do nas przyszła kobieta, no to kobieta to kobieta, która jest w takich energiach chłodnych, energicznych, silna charakterem, bardzo lubi kierować. Ty zawsze umiesz powiedzieć, jesteś też skierowana więcej finansowo i na spełnienie też swoich marzeń. Nie idziesz na kompromisy, bardzo ciężko tobie idą kompromisy, ty możliwe i chcesz czasami, ale ty jesteś uparta i nie da się po prostu z tobą dogadać się, bardzo ciężko. To jakoś tak, ty sobie wiesz, czego ty chcesz i ma być tak, jak ty to powiedziałaś. No ciężko idziesz też na kompromis z mężczyzną, możliwo tak, z mężczyzną po miłości widzę, że więcej ty taka jesteś, że ty lubisz tak jakby, tak jak ty chcesz i tak. No, zobaczymy wtedy, nie? Co, bo tutaj akurat i rozkład i dla mężczyzny, i dla kobiet, bo plany, które gdzieś tam splanowaliście, to może być dla dwójka. Dobra, kto sam siebie tam poznał, tak, w jakich energiach, to dzisiaj akurat dla Was ten rozkład. Dobra, i zobaczymy plany i czy te plany wszystkie będą spełnione.
Wygląda taka sytuacja. Tutaj idzie tak, chcesz spełnić marzenia, ale nie jesteś pewna w tym, że dasz radę. I wygląda taka sytuacja, że takie uczucie, że chcecie możliwe też plany, które związane jeszcze z innymi ludźmi, które powodują to, że mają tobie pomóc. Tylko światło trochę. Mają tobie pomóc, jakoś tak. Tutaj jakby związek idzie tak, mężczyzna z kobietą albo kobieta z mężczyzną. Tak jakby, że z jednej strony, ale tenże czas każdy boi się, że możliwe w tej sytuacji, która gdzieś będzie między wami, każdy boi się tak jakby, żeby ktoś był nieszczery w tej sytuacji. Możliwe też, że związane, zaraz zobaczymy. Tak, możliwe też związane już z tym, że były jakieś plany, które sobie możliwe planowaliście i bardzo stresuje się, bo była sytuacja, która spowodowała to, że nie wyszło tak, jakby splanowałeś. I teraz wygląda taka sytuacja, że próbujesz znowu i tak jakby martwię się o tym, że gdzieś może nie podpasować. Możliwe też miało być jakieś spotkanie, nie udało się te spotkania. I jednak ty myślisz, że możliwe nie da się tych planów tak jakby realizować, tak jak ty sobie planujesz. Od jakoś tak, nie? I możliwe dlatego. От. I wygląda taka sytuacja, że te plany w głowie ty trzymasz i ty jesteś tak jakby nastawiony. Jakby tak, że realizacja tych planów sobie planujesz, że tak będzie i to będzie, ale to wygląda tak, że musisz po prostu nastawić się tak, że jednak oni będą. Jeżeli to o mężczyznę, jeżeli po prostu dla kobiety, no to ma być tak, że sytuacja z mężczyzną, który możliwe gdzieś pomoże w tej sytuacji, że może ty jesteś tak gdzieś tam troszeczkę nie wierzysz w to, że dasz radę, i bo już tyle próbowałaś gdzieś jakiegoś sytuacji, a możliwe to, że jakaś sytuacja spowodowała, że możliwe też związana z mężczyzną, że ty teraz nie ufasz po prostu nikomu, tak? Ale jednak po prostu musisz troszeczkę poczekać i ty spełnienie marzeń możliwe też może być przez mężczyznę, tak jakby przez niego, tak jakby będzie jakaś taka pomoc, że on przyjdzie tak jakby i pomoże do spełniania twoich marzeń. Tak, ty po prostu boisz się takich sytuacji, że reakcja będzie taka, że będzie problemy z finansami. Od jakoś tak, ty jakby chcesz próbować te wszystkie plany, które sobie splanowałeś, ale w tenże czas człowiek boi się, że to nie będą takie pieniądze, które ty sobie tam w głowie skombinowałeś, jakoś tak. I jest ten strach, ale Tutaj wygląda taka sytuacja, że na tyle jesteś silna i jesteś silny, że zaraz zobaczymy, że tutaj karta ta siódemka, nie? Ona taka jest, że ta droga i siódemka nam pokazuje, że to droga taka, że trzeba poczekać, że to nie jest ten, może realizacja jakiegoś biznesu, realizacja jakiegoś tam planów, że ty sobie splanowałeś, że zaraz, nie wiem, tam budowanie domu, kupowanie mieszkania, kupowanie samochodu. Tutaj taka realizacja też związana z finansami. I tutaj tak wygląda, że po prostu trzeba poczekać, że to nie jest taka szybka karta, że musisz być wytrzymałą, cierpliwą do tego, żeby to dać radę. Bo siódemka nam zawsze tak pokazuje, że to nie będzie tak szybko. Ale czy plany wszystkie zrealizują, to, które splanowałeś? No tutaj wygląda tak, że no, że tak. I tylko wygląda sytuacja tak, że będą bardzo jakichś takich sytuacji, możliwe, że już jest, że gdzieś tam nie do końca jesteś pewna w tym, że dasz radę. Nie zależy, czy mężczyzna, czy kobieta, bo tutaj wygląda tak, jeżeli kobieta, to po prostu już idziesz tak, że będziesz niezależna i pod dziesiątką ta, że tutaj idzie tak, jakby ty zarabiasz teraz pod ósemką. Ósemka to karta, która jakoby wystarczy. No to nie jest to, na tyle ty sobie splanowałeś, a czy mężczyzna tak samo splanowałeś sobie na as, to takie, że nowy początek nowego życia. Ty sobie w głowie masz początek nowego życia, nie zależy, czy to kobieta, czy mężczyzna, ja mówię, że w głowie masz początek nowego życia, tak jakby chcesz zacząć coś, ale pod ósemką tak jakby też plany jest finansowo, że trochę, żeby zacząć to nowe życie, to musisz więcej zarabiać, tak? Bo pod ósemką to tak jakby wystarczy. No to nie jest to dla tych spełnień marzeń, które masz w swojej głowie. I to wygląda tak. Problema jeszcze jest w tym, że możesz poddać się. Dlaczego? No bo trzeba czekać, nie? Pod siódemką. I czasami może takie nastąpić w głowie, że a może to nie to, a możliwe ja sobie tak prosto wymyśliłaś coś tam. Ale nie. Po prostu trzeba sobie w głowie ułożyć, że ten as z serduszkiem naprawdę będzie i te wszystkie marzenia, bo to spełnienie też początek nowego, spełnienie wszystkich marzeń. To jakby człowiek, który marzy o swoim życiu innym, ono wszystko przychodzi, ale ten czas trzeba czekać, dlatego że żeby być tej niezależnej, zarabiać pod dziesiątką. Dziesiątka to Karta, która idzie, że wystarczająca i na podróżowanie, wystarczy i na to, żeby odłożyć. I będziesz czuć się takim nowym, energicznym, emocjonalnym. Będziesz sama siebie, czy sam siebie tak jakby polubisz i docenisz to, że ty dałaś radę, że jednak udało się, nie? I pod szóstki to powiem, że karta, która no wymaga jeszcze czasu, ale to do 3 miesięcy. Tutaj wygląda tak, że możliwo będzie trzeba dużo rozmów, jakiegoś tak, żeby iść na kompromisy. Wygląda taka sytuacja. Możliwe też rozmowy będą o czymś nowym, o czymś otwartym, jakimś takim, który ty możliwo nie uczyła się, nie wiedziała o czymś, nie? I potrzebujesz, będzie musiała potrzebować takiego nowego czegoś poznać, żeby też udoskonalić się. Możliwe tak, że będziesz zarabiać, ale żeby dojść do tego poziomu, którego ty chcesz, by musiałaby jeszcze troszeczkę więcej pouczyć się, możliwe coś zrobić więcej, nie przestawać działać, bo tutaj po tym to karta taka, że gdzieś troszeczkę poczujesz tak jakby, że już trochę lepiej i już, a jakoby można troszeczkę, a jednakże już dobrze, że można popuścić. Nie. Tutaj wygląda tak, że otwarte masz drogi, tylko żeby nie stać po środku, od jakoś tak. Po prostu, żeby być zadowolonym i zadowolonej w tym życiu, to po prostu trzeba będzie, tak, żeby, no może, że tutaj wygląda tak, że żeby być pod asem kart, nie? I że zarabiasz naprawdę to, co ty chcesz, to po prostu tak samo, czy mężczyzna, czy kobiecie, trzeba być silnym. Emocjonalnie, psychicznie, fizycznie też. Ja mówię, że tutaj wygląda tak, że ty później po prostu będziesz taki w spokoju, że jednak doszło do tego, czego pragnął, czy pragnęłaś, przepraszam za <laughs> mój polski, nie? Czasami. Ale staram się donieść tak, żeby było zrozumiałe. Nie wiem, mam nadzieję, że to wszystko można zrozumieć. Temu tutaj wygląda tak, że tutaj będziecie szczęśliwi, dlatego że do wszystkiego też będziecie podchodzić z miłością, z pozytywem. I bardzo tutaj jeszcze ważny kontakt z ludźmi, nie? Też takie pod ósemką tutaj, nie? Kontakt z ludźmi, bo to też powoduje to, że ten kontakt da nam tą siłę i nowe jakieś informacje od innych ludzi. I to też bardzo ważne, nie? Ale no ja mówię, że najważniejsze, żeby nie stać w środku, żeby można było nie zarabiać na 10, nie? A pod asem zarabiać. Że jest wszystkie szanse, tylko po prostu, ja mówię, że będzie taka sytuacja, że ty tak jakby do czegoś dojdziesz i później mu powiesz, a nie, a wystarczy. Nie, jednak trzeba działać dalej, żeby wyjść na ten poziom, który ty chcesz.
От, супер.